W pierwszym kroku policzmy obwód czworokąta K L M N. Może zaczniemy od wyznaczenia długości odcinka K N. No tutaj możemy odczytać, licząc krateczki, że długość tego odcinka równa się pięć. Odcinek K L ma długość równą jeden. Natomiast długość odcinka L M oraz M N policzymy w taki sposób. Zobacz, tutaj sobie zapiszemy coś takiego L M w takich pionowych kreseczkach. Te pionowe kreseczki oznaczają, że liczymy długość odcinka L M i korzystamy w tym momencie z takiego wzoru. Od końca odcinka L M odejmuję początek odcinka L M po współrzędnej x-owej i tą różnicę podnoszę do kwadratu. Do tego dodaję Y M odjąć Y L i tą różnicę również podnoszę do kwadratu. Całość musimy jeszcze spierwiastkować. I teraz zapiszmy sobie mm, współrzędne punktów. Punkt L ma współrzędne minus trzy, minus dwa. Punkt M ma współrzędne zero, dwa. No i podstawmy te liczby do wzoru. W miejsce M muszę wstawić, w miejsce X M muszę wstawić zero, w miejsce X L muszę wstawić liczbę minus trzy. Mam więc zero odjąć minus trzy i całość podnoszę do kwadratu. Dodać. Następnie od tej liczby odejmuję tą liczbę, więc mamy dwa odjąć minus dwa i całość podnoszę do kwadratu. Spierwiastkujmy to działanie. No i zobaczmy, co tutaj otrzymamy. zero. Tu mam dwa minusy, czyli to jest plus, czyli tu sobie zapiszę trzy kwadrat. Dodać. Tutaj mam dwa dodać dwa, to jest cztery, więc cztery kwadrat i pierwiastkuję. trzy kwadrat to dziewięć, cztery kwadrat to szesnaście. dziewięć dodać szesnaście to się równa dwadzieścia pięć pod pierwiastkiem, a pierwiastek z tej liczby to jest pięć. Więc długość tego odcinka równa się pięć. To teraz tym samym sposobem liczę długość odcinka M N. Ale zrobię to troszeczkę szybciej. Nie będę już zapisywał wzoru, bo wzór tutaj działa dokładnie w taki sam sposób jak w odcinku L M, tylko będę od razu podstawiał liczby. Dopiszmy jeszcze współrzędne punktu N. To jest minus cztery na x, trzy na y. I teraz zobacz, to jest koniec odcinka, a to jest początek, więc od końca muszę odjąć początek.
Po współrzędnych odpowiednich. Zaczynam od współrzędnej x-owej. Od końca odejmuję początek. Minus cztery odjąć zero to minus cztery, więc minus czwórkę muszę podnieść do kwadratu. Dodać. Następnie od końca odejmuję początek. trzy odjąć dwa to jeden. I jeden muszę podnieść do kwadratu. Całość pierwiastkuję. Minus cztery do kwadratu to jest szesnaście, jeden do kwadratu to jest jeden. szesnaście dodać jeden to się równa pierwiastek kwadratowy z siedemnastu. To jest długość tego odcinka. I teraz obwód czworokąta K L M N to się równa pięć dodać pięć dodać jeden dodać pierwiastek kwadratowy z siedemnastu to się równa jeden dodać pierwiastek kwadratowy z siedemnastu. Następnie wyznaczmy długość obwód mm, czworokąta P Q R S. To tak, na pewno ten odcinek ma długość równą cztery, natomiast pozostałe długości musimy policzyć tym sposobem poznanym w czworokącie K L M N. Dobra, to będą nam potrzebne współrzędne punktów P, Q, R oraz S. Współrzędne punktu P to minus jeden, minus jeden. Q to jest cztery na x, minus dwa na y. R to dwa, minus jeden oraz S to dwa, trzy. Policzmy na przykład długość odcinka P Q. To będzie koniec odcinka, a to początek. Więc od końca odejmuję początek. cztery odjąć minus jeden. cztery odjąć minus jeden to jest pięć, więc pięć muszę podnieść do kwadratu, dodać. I teraz od tego odejmuję to. Minus dwa odjąć minus jeden to jest minus jeden, minus jeden podnoszę do kwadratu to jeden. Ale zapiszę minus jeden kwadrat. Na całości nakładam pierwiastek. Następnie mamy tak, pięć kwadrat to jest dwadzieścia pięć, dodać minus jeden do kwadratu to jeden. I stąd otrzymujemy pierwiastek kwadratowy z dwudziestu sześciu. Teraz policzę długość odcinka Q R. Q R. To tak. Od tej liczby muszę odjąć tą liczbę. Otrzymam minus dwa.
Od tej liczby odejmuję tą liczbę. Otrzymam minus jeden, odjąć minus dwa to jest minus jeden, dodać dwa. Stąd jeden kwadrat. I całość pierwiastkujemy. To się równa cztery, dodać jeden. Całość to jest pierwiastek. I zostaje pierwiastek kwadratowy z pięciu. Policzmy teraz długość odcinka P S. Długość odcinka P S. Tu sobie zrobię miejsce i mam tak. Od tej liczby odjąć tą liczbę, to jest trzy. trzy do kwadratu dodać. Od tej liczby odejmuję tą, więc mamy trzy, odjąć minus jeden to cztery do kwadratu. trzy kwadrat to dziewięć, cztery kwadrat szesnaście. Stąd mamy pierwiastek kwadratowy z dwudziestu pięciu, a to jest pięć. Obwód tego czworokąta P Q R S równa się cztery, ten odcinek, dodać pierwiastek kwadratowy z dwudziestu sześciu, dodać pierwiastek kwadratowy z pięciu, dodać pięć. To się równa dziewięć, dodać pierwiastek kwadratowy z dwudziestu sześciu, dodać pierwiastek kwadratowy z pięciu. I teraz musimy oba obwody porównać z sobą, który jest większy. Zróbmy w tym celu takie przybliżenia. Tutaj pierwiastek kwadratowy z siedemnastu przybliżę do pierwiastka kwadratowego z szesnastu. Otrzymam wówczas jedenaście dodać cztery to jest piętnaście. Natomiast tutaj zostawię tak dziewiątkę. Pierwiastek kwadratowy z dwudziestu sześciu przybliżę do pierwiastka kwadratowego z dwudziestu pięciu. Pierwiastek z pięciu przybliżę do pierwiastek kwadratowy z czterech. Czyli widzimy, że w każdym z tych obwodów pierwiastki, liczby podpierwiastkowe obniżałem o jeden. I stąd mamy dziewięć dodać pięć, dodać dwa. I to jest szesnaście. I widzimy teraz, że to przybliżenie obwodu czworokąta P Q R S jest liczbą większą od obwodu czworokąta L, O, K L M N, więc możemy przyjąć, że obwód czworokąta P Q R S jest większy od obwodu czworokąta K L M N.